Powiem o tym, że szatan jest szczególnie obecny przy konających, aby ich zgubić, pogrążając ich w rozpaczy. Ta wielka prawda jest dzisiaj mało znana i wielu ludzi nie ma świadomości, że w ostatniej godzinie życia muszą stoczyć okrutną walkę z wielkim wrogiem zbawienia, czyli ze złym duchem, który za wszelką cenę będzie usiłował przypomnieć wszystkie popełnione grzechy, wzbudzić nieufność do Boga, wprowadzić w rozpacz i w ten sposób zgubić na wieki. Pisze o tym wyraźnie święta Faustyna Kowalska. Do niej powiedział Pan Jezus pewnego razu: pójdziesz do konającego grzesznika i będziesz odmawiać tę koronkę, a przez to wyprosisz mu ufność w moje miłosierdzie, gdyż już jest w rozpaczy. Oto mamy przykład, że ktoś kona grzesznik i już jest w rozpaczy. To tak, jakby powiedzieć, że rozpacz grzesznika przynależy właściwie do jego śmierci, że musi pojawić się wcześniej czy później. Że długo skrywane grzechy ujawniają się w ostatniej godzinie, która jest godziną prawdy. I nie wiadomo, jak długo można unikać tej godziny prawdy, ale ona w końcu nadchodzi. I skutek jest straszny w postaci rozpaczy. Nagle znalazłam się w nieznanej chacie, pisze święta, a więc chacie prawdopodobnie prostego człowieka, nie w pałacach, nie w wspaniałych budynkach arystokratów, bogatych ludzi, których często kojarzymy z grzesznikami największymi, ale w prostej pewnie chacie. To był pewnie dobry człowiek, jak wielu mówi. I czytamy dalej, gdzie konał już starszy człowiek w wielkich mękach. A więc grzesznik konający wpada już, wchodzi w rozpacz, w wielkich mękach. Czytamy dalej, wokoło łoża było mnóstwo szatanów i płacząca rodzina. A więc przybyły te duchy złe, już wiedząc, że ten człowiek będzie przechodził na tamten świat, aby doprowadzić go do rozpaczy, ukazując mu jego grzechy, odebrać ufność w Boże miłosierdzie i pogrążyć na wieki w przepaściach. Co robi Faustyna? No bo rodzina tylko płacze, nie wie co zrobić. Gdy się zaczęłam modlić, czyli odmawiać koronkę do Bożego Miłosierdzia, rozpieszły się duchy ciemności z sykiem i odgrażaniem się.
Mocą tej koronki do Bożego Miłosierdzia, mocą Bożą, duchy ciemności zostały zmuszone do ucieczki, rozpierzchły się. Dusza ta uspokoiła się i pełna ufności w Boże Miłosierdzie spoczęła w Panu, zanotowała święta Faustyna. Dzięki tej modlitwie, dzięki koronce do Bożego Miłosierdzia wyprosiła ufność konającemu. Koronka ta również sprawiła, modlitwa, że duchy ciemności musiały uciekać. I dopiero nastąpiła śmierć spokojna, łagodna, dlatego że wówczas ten człowiek mógł wzbudzić akt ufności, ponieważ przeciwnicy, kusiciele zostali przegonieni. Pamiętajmy o tym, aby jak najwięcej przede wszystkim modlić się za konających. Nie tyle o własne powodzenie, dobrobyt, bogactwo, karierę i zdrowie, jak to wielu czyni, katolików i chrześcijan, ale przede wszystkim o zbawienie naszych braci, bo każdej godziny, każdego dnia, każdego miesiąca umiera, kona i przechodzi na tamten świat dziesiątki tysięcy ludzi. I oni proszą o pomoc, błagają niejako nas o pomoc, aby w tej ostatniej godzinie, kiedy poznają całe swoje życie, często okropne, tragiczne, przyjść im z pomocą. I taka modlitwa za konających, jak mówi Chrystus do świętej Faustyny, jest zawsze wysłuchiwana. A jednocześnie ten, kto się modli za konających, pomaga im się zbawić, sam otrzyma od Pana Boga wielką nagrodę na ziemi i w niebie po śmierci.